Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu Mini Countrymana w wersji Cooper S z 2016 roku. Zapraszam. Wersja Cooper S, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 1.6, 190 koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na 4 koła All4. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to B11 Absolute Black. Samochód wyposażony jest w reflektory ksenonowe, czerwone pasy na masce, bagażniku oraz na drzwiach, dwukolorowe aluminiowe felgi w rozmiarze 18 cali, panoramiczny szklany dach, funkcję dostępu komfortowego pozwalającą nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez wciśnięcie właśnie tego guziczka. Elektrycznie składane lusterka, sportowa skórzana kierownica John Cooper Works, łopatki zmiany biegów. Przebieg naszego samochodu to 43 725 km. Skórzana czarna tapicerka z czerwonymi akcentami. Komputer pokładowy z nawigacją, klimatyzacja automatyczna, podgrzewane fotele z przodu oraz przełącznik trybów jazdy Sport. Przejdźmy jeszcze sobie do tyłu. Z tyłu mamy dwa cup holdery na kubki, gniazdo 12V. Został nam jeszcze bagażnik. Samochód posiada jeszcze czujniki parkowania z tyłu. A tak przedstawia się przestrzeń bagażowa.
Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.